W trójkącie ABC mamy dane AB plus BC równe 4 oraz kąt CBA równy 30 stopni. Jaką najmniejszą wartość może mieć bok AC? Zacznijmy od rysunku. Trójkąt ABC. Wiemy, że kąt CBA ma 30 stopni. Zatem mamy boki C, B oraz A. I spróbujmy zanotować AB plus BC równe 4. Zatem C dodać A będzie równe 4. Pytamy o najmniejszy bok. Właściwie nie najmniejszy, tylko jaka najmniejsza wartość może być boku B. Wartość minimalna. Dobrze, skoro mamy C plus A równe 4, to od razu C wyrażę poprzez A. To jest 4 minus A. Już będę pamiętał, pozbędę się zmiennej C. Wiem, że tam jest 4 minus A. Zatem tutaj zanotuję C równe 4 minus A. Z pewnością A jest długością boku, zatem jest dodatnie. 4 minus A też jest dodatnie. Zatem z tego miałbym A mniejsze od 4, więc już wnioskuję z tych dwóch informacji, że A musi należeć do przedziału od 0 do 4. Świetnie, już wiem coś o moim A. Teraz spojrzę na mój trójkąt. Co ja w tym trójkącie właściwie mam? Dwa boki wyrażone poprzez A i kąt zawarty między nimi. To chyba automatycznie powinno kojarzyć się wylicz bok B z twierdzenia cosinusów. Zatem b kwadrat to jest pierwszy do kwadratu bok, dodać drugi do kwadratu, a mój drugi bok C to jest 4 minus A, odjąć dwa razy pierwszy bok razy drugi bok i razy kosinus 30 stopni. Zatem teraz nie pozostaje nic innego, jak rozwiązać to równanie. B kwadrat równe a kwadrat, tutaj mamy kwadrat różnicy. Pierwszy do kwadratu minus podwojony pierwszy razy drugi dodać drugi do kwadratu.
Minus. Tutaj nie spieszę się, najpierw zrobię 2a mnoży 4 minus a i odszukam w tabeli cosinus 30 stopni. To pierwiastek 3 nad 2. Dwójkę z dwójką skrócę, zatem b kwadrat równe a kwadrat. Tutaj mam z a kwadrat, to będzie 2a kwadrat minus 8a dodać 16. I teraz a przemnożone z pierwiastkiem z 3, to jest a pierwiastków z 3, będzie mnożyć mój nawias. Otrzymam minus 4 pierwiastki z 3a, dodać, jeszcze raz jak to było, a pierwiastki z 3 razy a, to a kwadrat pierwiastki z 3. Świetnie. Zatem b kwadrat równe. Zredukuj wyrazy podobne. Tu mamy a kwadrat, tutaj mamy a. Zatem to będzie w nawiasie 2 dodać pierwiastek z 3 to będzie a kwadrat. Teraz zredukujmy wyrazy podobne a. To będzie minus 8 odjąć 4 pierwiastki z 3a i zostaje nam 16. Mamy tutaj, zobacz, b kwadrat wyrażone poprzez a, więc mamy wyznaczyć minimalną wartość b. Gdybyśmy naszą wartość b zapisali jako funkcję, uzyskalibyśmy funkcję na przykład zmiennej x. Byłaby ona następująca. F od x równe 2 plus pierwiastek z 3x kwadrat dodać minus 8 minus 4 pierwiastki z 3x plus 16, przy czym nasz x musiałby odpowiadać bokowi a, zatem zawierałby się w przedziale od 0 do 4, tak jak powiedzieliśmy o boku a. Cóż to za funkcja? Funkcja kwadratowa. Współczynnik a jest równy 2 plus pierwiastek z 3. Zatem a jest dodatnie, to będzie parabola uśmiechnięta. Gdzie parabola uśmiechnięta ma najmniejszą wartość? No w wierzchołku. Zatem policzę x wierzchołka. To minus b, zatem 8 plus 4 pierwiastki z 3 nad 2a.
Mamy a jako 2 plus pierwiastek z 3. Zatem moja dwójka będzie mnożyła ten nawias, ale zauważę, że również w liczniku mogę wyłączyć wspólny czynnik poza nawias. Jest to czwórka, więc tutaj będę miał 2 dodać pierwiastek z 3. Zostaje mi tutaj mianownik. Czy coś zauważasz? Skracamy. Zatem zostały nam 4 drugie, a to po prostu 2. Czy x należy do naszego przedziału? Zgadza się, należy do przedziału od 0 do 4. To jest wartość poprawna. Zatem teraz odszukam, jaka jest wartość funkcji dla argumentu równego 2. Czyli ta wartość najmniejsza. Za x daje dwójkę. Więc 2 plus pierwiastek z 3, za x dwójkę 2 do kwadratu mnożę przez 4, dodać minus 8 minus 4 pierwiastki z 3 razy 2 i jeszcze dodać 16. Otrzymam 8, dodać 4 pierwiastki z 3, odjąć 16, odjąć 8 pierwiastków z 3 i dodać 16. Szesnastki skrócę, podkreślę wyrazy podobne. 8 odjąć 4 pierwiastki z 3. To jest wartość najmniejsza mojej funkcji, zatem jakie powinno być b najmniejsze? Najmniejsza wartość b, mamy tutaj b kwadrat równe nasza funkcja f od x. Stąd b byłoby równe pierwiastek f od 2. Ta najmniejsza wartość naszej funkcji. Zatem zanotujmy i obliczmy pierwiastek 8 minus 4 pierwiastki z 3 to wspólny czynnik poza nawias czwórkę, zostanie 2 minus pierwiastek z 3, pierwiastek z 4 to 2 i zostają pierwiastki 2 minus pierwiastek z 3. Tyle wynosi nasze b minimalne. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.